Ja już tu podeszłam do drzwi, na ganek i jeden z policjantów złapał mnie, drugi podleciał w drugą rękę, za nogi mnie złapali dwaj ci ratownicy i nieśli mnie do karetki.
Złapcie się, trzymajcie. Spokojnie, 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 proszę się uspokoić. Spokojnie, proszę wykonywać polecenia. Proszę wykonywać polecenia. Proszę się uspokoić. Pani Barbaro, za ręce się uspokoić. Delikatnie pójdziemy, tak?
Policja powinna wydać polecenie. Ktokolwiek powinien powiedzieć, że zabieramy panią i ona by spokojnie się ubrała i poszła prawdopodobnie.
Ten się kapnął policjant widocznie i krzyczy: proszę wykonywać polecenia. Upodlili mnie okropnie.
63-letnia Barbara Ciuraj z Kopic pod Goleniowem jest w ostrym konflikcie z mężem i dwiema córkami. 4 lata temu małżonkowie rozwiedli się i wstępnie podzielili dom wartości 170 tysięcy złotych. Wyroku sądu jednak nie ma. Awantury zaczęły się, gdy na strych domu wprowadziła się starsza córka z rodziną.
Bardzo źle się do mnie odnosiła. Jak ja zwracałam im uwagę, to wyzywała mnie przy dzieciach, że jestem psychiczna.
Zaczęła sama nas prowokować. Tam chodzi o to, że jak oni się podzielą tym majątkiem, to matka będzie wiedziała o tym, że to jest jej i ona będzie mogła zrobić z tym, co chce.
Nie, nie chcę przed kamerą nic takiego, nie, nie, nie.
Wnuczkom nie wolno się ze mną spotykać. Babcia, idziemy do ciebie. Ja mówię, no to chodźcie. I przyszli. Ona była u góry. W tej chwili zaraz, za chwilę zleciała z tych schodów. Ona z pięściami do mnie uderzyła mnie pod oczy.
Sąd uznał, że oskarżona swoim działaniem naruszyła w sposób dosyć dotkliwy nietykalność cielesną Barbary C.
Sprawy rodzinne przybrały drastyczny obrót. Pogotowie ratunkowe w Goleniowie dostało wezwanie do kobiety, która lata z siekierą i jest agresywna. Tymi słowami pomocy wzywała córka pani Barbary, która wprawdzie nie była na miejscu, ale uznała, że matka jest niebezpieczna. Ratownicy przyjechali w asyście policjantów.
Tydzień wcześniej mówię do byłego męża, mówię, ty słuchaj, kto to robił ten beton? Ja się przewróciłam, się zdenerwowałam, ja go rozbiję. Nic nie odpowiedział na to, poszedł.
Bo ona odgrażała się wiele razy, że te schody wytnie.
No ale No wyciąć schody, a zgłaszanie agresji, że lata z siekierą.
że nie będą tam mieszkać. Ale to prawda jest.
Tytułem zgłoszenia było, że mama wpadła w szał i biega z siekierą.
Tam się nic nie działo takiego. To tylko tyle, że Barbara była zamknięta w środku domu. Ten były mąż stał na zewnątrz i właściwie no, nie wiadomo było, o co chodzi.
Dzwoniła do mnie, prosiła, żebym przyjechała natychmiast, bo są policjanci I pogotowie ratunkowe.
I proszę nie zaogniać, dobrze? I proszę nie zaogniać, pani Iwono.
Ale proszę mi powiedzieć podstawę prawną nieodzywania się, bo tego nie rozumiem.
Ale ja panią proszę, żeby pani nie zaogniała, dobrze? Żeby pani nie zaogniała, nie odzywając się, nie komentując sprawy, której pani nie zna.
Ten pan przed chwilą powiedział, że Barbara Ciuraj weźmie siekierę i go zaatakuje.
Proszę się uspokoić, ja się pani boję, tak?
Chodź stąd, zamknij drzwi i chodź.
Pani ma obłęd w oczach.
Dlaczego on rzucał do pani oskarżenie, że ma pani obłęd w oczach, że pani przeszkadza, że pani podburza?
Bo stałam między nimi.
Nic więcej?
No stałam między nimi, nic więcej. Moim zdaniem oni to wcześniej wiedzieli, że już to muszą zrobić i nie wiedzieli tylko, w którym momencie ją złapać i wsadzić do karetki.
Interwencja ratowników i policji była niezrozumiała. Pani Barbara przez cały czas była spokojna, nie krzyczała, nie była agresywna. Jednak załoga karetki zawiozła ją do szpitala psychiatrycznego. Ratownik, który o tym zdecydował, znał konflikt w rodzinie. 2 miesiące wcześniej był wzywany do pobicia pani Barbary.
Znaczy ja przepraszam, nie wiedziałam o tej sytuacji sprzed 2 miesięcy, także tutaj nie mogę się odnieść.
No tak, przyglądać się temu, ponieważ nie było żadnych wskazań.
Jak ją pobiła córka, to pan nic nie zrobił. No jak, były wielkie sińce pod oczami, ciśnienie bardzo wysokie, a dzisiaj rozmawia i normalnie mówi i państwo ją zabierają.
życia. Dzisiaj niestety zagraża.
Poza ratownikami byli tam również policjanci. Po konsultacji doszli do wniosku, że takie postępowanie będzie najwłaściwsze. To nie była decyzja tylko tego jednego ratownika.
Policjanci na żądanie lekarza pomogli umieścić kobietę w karetce pogotowia.
Bo wiedziałem, że z nami po prostu nie ma żartów, że nie ma czegoś takiego, że po prostu my przyjeżdżamy i będziemy tylko się przyglądać i za każdym razem nie podejmować interwencji, jak to było dotychczas.
W tej chwili prowadzimy postępowanie skargowe, które pozwoli odpowiedzieć na pytanie, czy zachowanie policjantów, ich sposób działania był prawidłowy, zgodny z prawem, czy nie naruszyli norm dyscypliny służbowej i zasad etyki zawodowej policjantów.
Czterech mnie pilnują, bo jestem słaba. Bardzo silna, 62 lata ma.
Czyli panowie nie wiedzą, na podstawie jakiego artykułu panią zabierają siłą do szpitala?
Jest artykuł, ale numeru artykułu nie pamiętamy, niestety.
I to jest ta podstawa, tak? Której panowie nie znają.
Znamy bardzo dobrze, ale nie znamy numeru, żeby pani powiedzieć. Jest napisane, że kto uszkadza w sposób gwałtowny, czy zagraża sobie w jakiś sposób lub otoczeniu, może zostać w sposób...
I to było to uszkodzenie, okej.
Iwona nie jest stroną w sprawie żadną, ani rodzina.
Jest moja, moja przyjaciółka.
Nie ma co tego się czepiać. Czepić To
tak. I ma prawo, bo ja ją proszę o pomoc.
W szpitalu pani Barbara miała być 3 tygodnie, ale wyszła po 4 dniach. Pomogły jej koleżanki. Także sąd uznał, że nie ma przesłanek, by kobieta była w szpitalu. Kilka dni temu sąd cywilny nie zgodził się na eksmisję byłego męża i córki. Konflikt trwa.
Nic mnie nie badano. Założyli mi pasiaki, rozebrali mnie do naga, złożyli mi pasiaki, telefon rozebrali na części drobne, torbę, wszystko, kosmetyki, co miałam, szczoteczkę, wszystko mi zabrali, położyli mnie na korytarzu z 5 facetami.
Ona miała być zamknięta na 3 tygodnie. Nikt by się nie upomniał.
Nie wróciłaby ona.
Nie.
Żywa.
Gdybyśmy nie odwiedzili żadnej, żeby nikt jej nie odwiedził, nikt nie przyszedł do niej, to oni by zrobili z niej głupka.
Zniszczyliby ją jako człowieka.
Ale mówi to pani z pełną świadomością?
Z pełną świadomością mówię to. Mogę
Pani Barbara C. została umieszczona w szpitalu psychiatrycznym, jednakże po krótkim czasie, bardzo krótkim czasie lekarz stwierdził, że tutaj nie ma podstaw do tego, aby ją w tym szpitalu psychiatrycznym zatrzymywać.
To być może ona nie musi być zamknięta w szpitalu i żeby robić z niej dalej wariata, tylko może ktoś powinien jej pomóc i zapytać ją, dlaczego się tak dzieje.
Dobrze.
Czemu jest tyle nienawiści w niej do nas?
Jaki powinien być finał tej sprawy?
No taki powinien być, że ich powinni na czas do podziału majątku wyeksmitować, wtedy będzie spokój. Ja mam 63 lata skończone, już czas na mnie, to jest tylko ostatni czas dla mnie. Pani psycholog mi właśnie pomogła, bo ja siebie obwiniałam, że w patologicznej rodzinie wychowywałam dzieci, bo faktycznie tak było. Nie miałam szacunku sama do siebie nawet. Tak. A teraz jest inaczej. No. Naprawdę.